Mówią, że miłość jest ślepa, ale może, tylko może, miłość po prostu ma bardzo wybiórczy wzrok. Mam dla ciebie pytanie. Jeśli dziewczyna naprawdę cię kocha, jak byś to wiedział? Nie mówię o Netflixie, przytulaniu, kartkach urodzinowych, ani o tym ciepełku, które można odtworzyć poduszką elektryczną i abonamentem Hallmarka. Mówię o takiej miłości, która zmienia fizykę świata dziewczyny. Miłości, która przestawia jej emocjonalne meble bez pytania o zgodę, nawet zanim zorientuje się, że coś się zmienia. Bo wiesz co? Tego większość ludzi ci nie powie. Kiedy dziewczyna naprawdę cię kocha, ona nie tylko to okazuje, ona tym przecieka. W tym, jak się zatrzymuje, co ukrywa, gdzie patrzy, kiedy ty nie patrzysz. Nie złapiesz tego w fajerwerkach, tylko w drobnych błędach i momentach pomiędzy, kiedy zapomina, że coś udaje. Badanie z dwa tysiące osiemnastego roku z Uniwersytetu Kalifornijskiego pokazało, że ludzie zakochani nieświadomie synchronizują swoje fale mózgowe podczas rozmowy. To nie poezja, to neurobiologia. Twoja obecność, twój głos dosłownie ją przeprogramowują. A ty mimo to scrollujesz Reddita o drugiej w nocy, zastanawiając się, czy ona naprawdę cię kocha, czy tylko boi się samotności. Naprawmy to. Bez bajek, bez ściemy, bez lukru. Tylko siedem mocnych sygnałów, że ona nie tylko jest tobą zainteresowana, nie tylko lubi twoją energię, ale jest z tobą głęboko i duchowo związana. Jeśli jesteś facetem, który nie chce już powierzchownych porad, jeśli jesteś tu, bo masz dość gierek i chcesz zrozumieć dziewczyny i siebie na głębszym, czasem niewygodnym poziomie, to słuchaj uważnie. Wrzuciłem właśnie wideo tylko dla członków. Nie mogę go udostępnić publicznie. Jest surowe, osobiste. To taka prawda, która często jest demonetyzowana, albo gorzej, źle zrozumiana. Dostęp tylko dla tych, którzy naprawdę kumają. Link w opisie albo w przypiętym komentarzu. To nie dla każdego, ale jeśli już coś czujesz, to może znaczy, że to miejsce właśnie dla ciebie. Znak pierwszy. Ona kłóci się z tobą, jakby próbowała ratować się przed utonięciem. Czekaj, co? Posłuchaj. Kiedy dziewczyna naprawdę cię kocha, kłóci się, jakby to była jej religia. Nie o pranie czy o to, który serial oglądać. Mówię o takich kłótniach, które przypominają operację na otwartym sercu wykonywaną kuchennym nożem. Chcesz spokoju? Spotykaj się z kimś, komu obojętne, czy odejdziesz. Chcesz miłości? Zapnij pasy. On siedzi na krawędzi łóżka. Ona stoi przy drzwiach, pół płacze, pół wścieka się, mówiąc rzeczy w stylu: ty nic nie rozumiesz. Nigdy nie rozumiesz.
A on myśli, przecież wczoraj było dobrze. Czemu nagle gadamy jak w dramacie sądowym? Bo miłość ta prawdziwa to ryzyko. Ona cię odsłania. I kiedy dziewczyna naprawdę w to wpada, kiedy zakochuje się nie tylko w twoim uśmiechu, ale też w twoim cieniu, to ją przeraża. Musisz zrozumieć, kiedy dziewczyna cię kocha, daje ci kody nuklearne, emocjonalne. Klucze do takich miejsc w niej, których nikt wcześniej nawet nie widział. A jeśli choćby podejrzewa, że możesz to zniszczyć, panikuje. To nie dramatyzowanie, to samoobrona. Ona nie atakuje ciebie, ona broni tej wersji siebie, która istnieje tylko przy tobie. To niewygodne, to dezorientujące, ale to prawdziwe. Søren Kierkegaard, gość, który chyba aż za bardzo myślał o miłości, powiedział kiedyś, największe zagrożenie, czyli utrata siebie, może przyjść bardzo cicho, jakby to nic nie było. Przeczytaj to jeszcze raz. Ona nie walczy z tobą, bo jest zła. Walczy, bo boi się, że straci siebie, w tobie. I to jest ten paradoks. Dziewczyna, która naprawdę cię kocha, czasem stanie się najtrudniejszą osobą, z jaką byłeś. Bo kochać cię to znaczy oddać ci części siebie, które chroniła całe życie. Każda kłótnia, każda przesadna reakcja, każdy źle odebrany S M S to jej podświadomość błagająca. Proszę, nie spraw, żebym żałowała, że cię pokochałam. Znak drugi. Pokazuje ci swoją brzydotę bez ostrzeżenia. Jest taki moment w każdej prawdziwej relacji, o którym nikt nie mówi. To nie pierwszy pocałunek. To nie pierwsze kocham cię. To moment, w którym pozwala ci zobaczyć swoją brzydotę. I nie chodzi tu o złe fryzury czy selfie bez filtra. Chodzi o emocjonalne podbrzusze, surowe nerwy, chaos, historię, którą przysięgła sobie, że nigdy nikomu nie opowie, a już na pewno nie komuś, kto może odejść. Kiedy dziewczyna naprawdę cię kocha, coś się zmienia. Nagle ta jej perfekcyjna poza przestaje być potrzebna. Jej emocjonalna zbroja opada. Nie dlatego, że ci ufa jak koledze, ale bo w jakiś dziwny, kosmiczny sposób jej dusza rozpoznała twoją i powiedziała: możesz to unieść. I musisz zrozumieć, to jest święta ziemia. Kiedy zdejmuje maskę, kiedy mówi ci, że ojciec odszedł, albo o przyjaciółce, która ją zdradziła, albo o poranku, kiedy spojrzała w lustro i nie poznała samej siebie, to nie słabość. To farba wojownika, którą właśnie zmywa. To nie zawsze dzieje się z ostrzeżeniem. Czasem przy krojeniu warzyw w kuchni. Czasem w łóżku, kiedy leży na twojej piersi i szepcze coś, czego nigdy nie powiedziała na głos. Czasem w środku śmiechu, kiedy wspomnienie przejmuje jej radość i zostawia ją bez tchu.
I to, co wtedy myśli, to czego się boi najbardziej, to, że ten moment sprawi, że się wycofasz, że spojrzysz na nią inaczej, że zamilkniesz, że się oddalisz. Ale tutaj jest haczyk. Ona chce, żebyś został, ale jednocześnie sprawdza, czy jesteś typem faceta, który potrafi kochać. Filozoficznie, bo miłość to nie tylko przyciąganie, to wystawienie się na widok. Wszyscy jesteśmy mozaiką piękna i złamań, a kiedy ktoś cię naprawdę kocha, przestaje robić selekcję, przestaje ci puszczać tylko highlighty. Zaczyna pokazywać ci odrzucone fragmenty z montażowni. Pomyśl o tym tak. Najbardziej niebezpieczne zdanie, jakie możesz wypowiedzieć w związku, to to jestem naprawdę ja. A najpiękniejsza rzecz, jaką ktoś może wtedy zrobić, to nie wzdrygnąć się. I właśnie to robi dziewczyna, kiedy pokazuje ci swoją brzydotę, ryzykuje twoją reakcję. Patrzy, czy facet, który ją kocha w świetle, rozpozna ją też w ciemności. Jeśli ona nigdy się przy tobie nie rozpadła, zadaj sobie pytanie, czy kiedykolwiek dałeś jej poczuć, że jej niedoskonałości są mile widziane? Bo kiedy dziewczyna naprawdę cię kocha, nie potrzebuje, żebyś ją uwielbiał. Potrzebuje, żebyś ją akceptował. Nie jej instagramową wersję. Nie tę, która śmieje się z twoich żartów i pachnie truskawkami. Ale tę, która czasem się rozsypuje, wątpi, sabotuje samą siebie i potrzebuje pomocy, żeby wrócić. Chcesz wiedzieć, czy ona naprawdę cię kocha? To nie będzie wtedy, kiedy wygląda perfekcyjnie, tylko wtedy, kiedy pokaże ci wersję siebie, której nigdy nie wrzuca do sieci i będzie się modlić, żebyś nie uciekł. Znak trzeci. Pamięta szczegóły, o których ty dawno zapomniałeś, że w ogóle je mówiłeś. Niektórzy słuchają tylko po to, żeby odpowiedzieć, inni, żeby ocenić. Ale kiedy dziewczyna cię kocha, słucha, żeby zapamiętać. I nie mówię tu o urodzinach czy twoich ulubionych dodatkach do pizzy. Mówię o tej luźnej historii, którą opowiedziałeś miesiące temu, jak twój tata jeździł z opuszczonymi szybami i puszczał Springsteena w niedzielę. A potem pewnego dnia wsiadasz do jej auta i tam jest Springsteen, szyby w dół, bez żadnego komentarza, bez zobacz co zrobiłam. Po prostu miłość pokazana w najcichszy, najbardziej intencjonalny sposób. Kiedy dziewczyna kocha, nie zbiera faktów, zbiera kawałki ciebie. Zauważa, kiedy twój głos się zmienia po telefonie z pracy. Zapamiętuje imię twojego psa z dzieciństwa i chowa je w sercu jak święty skarb. Wie, jak pijesz kawę. Ale co ważniejsze, wie dlaczego. Bo powiedziałeś jej kiedyś, że twój dziadek tak pił i zostało z tobą. Miłość to niewielkie gesty. To mikrowspomnienia. Niewypowiedziane dowody na to, że jesteś dla niej ważny na poziomie molekularnym. Pomyśl o tym. W świecie, gdzie każdy jest rozproszony, gdzie ludzie nie pamiętają nawet, co jedli na śniadanie, ktoś, kto wybiera, by pamiętać ciebie, to najbardziej radykalny akt troski.
I tutaj wchodzimy na poziom filozoficzny. Prawdziwa miłość to uwaga, a uwaga to waluta obecności. Więc kiedy ona pamięta, kiedy mówi coś, co ty sam zapomniałeś, że jej wyznałeś, to nie tylko miłe, to święte. Ona cię nie tylko słyszy, ona cię widzi. A taki rodzaj uwagi jest rzadki, jest niewygodny, wymaga energii. Więc jeśli ona to robi, to nie przypadek, to miłość. Znak czwarty. Ona rzuca wyzwanie twojej strefie komfortu, bo widzi twoją głębię. Większość facetów myli komfort z połączeniem. Myślą, czuję się przy niej wyluzowany, chyba coś do mnie czuje. Ale miłość to nie ciepła kąpiel. Miłość to bardziej jak pożar w lesie, który zmusza cię, byś rósł albo się spalił. Kiedy dziewczyna naprawdę cię kocha, zrobi coś zarówno wkurzającego, jak i magicznego. Będzie ci rzucać wyzwanie, nie krytykując, nie mówiąc, nie jesteś wystarczający, ale raczej jesteś zdolny do więcej i nie będę udawać, że tego nie widzę. I tutaj robi się niewygodnie. Zada pytania, które sprawią, że poczujesz się nieswojo. Wypunktuje wymówki, które powtarzasz całe życie. Zauważy, kiedy przygaszasz swoje światło, żeby dopasować się do ludzi, którzy nie są warci twojej obecności. I nie przymknie na to oka. Ale uwaga, ona nie robi tego, żeby cię kontrolować. Robi to, bo kiedy cię kocha, inwestuje się w twoją przemianę. Ona nie patrzy na ciebie tylko takim, jakim jesteś teraz. Ona kocha twój kierunek, twój potencjał. I właśnie dlatego nie akceptuje wersji ciebie, która tylko dryfuje przez życie. Tylko uważaj, jeśli pomylisz to wyzwanie z marudzeniem, przegapisz cud. Bo prawda jest taka, miłość cię nie niańczy. Miłość cię wzywa. Nie dlatego, że zawodzisz, ale dlatego, że ktoś wreszcie widzi cały obraz i ma odwagę powiedzieć: grasz poniżej swoich możliwości i nie będę patrzeć, jak to robisz. Jeśli jest taką dziewczyną, która nie pozwala ci kłamać samemu sobie, to nie znaczy, że jest trudna, to znaczy, że jest oddana. Znak piąty. Broni cię, kiedy nie ma cię w pokoju. Załóżmy, że twoje imię pojawia się w rozmowie, a ciebie tam nie ma. I teraz pytanie, co ona robi? Uśmiecha się. Koryguje kogoś, kto przekręca twoje słowa. Reaguje nawet subtelnie, kiedy ton rozmowy zaczyna dryfować w złą stronę. Jeśli dziewczyna naprawdę cię kocha, jej lojalność nie jest pokazem, jest instynktem. I ujawnia się w miejscach, których nigdy nie zobaczysz. Ona nie kocha cię po to, żeby zdobyć punkty. Kocha cię nawet w twojej nieobecności.
Ludzie, mówiąc o prawdziwej miłości, zazwyczaj opisują to, co widać. Trzymanie za rękę, wiadomości typu myślałam o tobie, wspólne wieczory. Ale prawdziwa miłość mieszka w tym, czego nie widać. W tych momentach, kiedy ona wybiera, by szanować twoje imię, mimo że nie ma cię tam, by to usłyszeć. To subtelne, to filozoficzne, bo mówi o tym, kim ona głęboko wierzy, że jesteś, nawet wtedy, gdy się potykasz, a może szczególnie wtedy. Nie rozwiesza twoich błędów jak prania na wietrzny dzień. Chroni cię, cicho, zdecydowanie, absolutnie. To nie znaczy, że myśli, że jesteś idealny. Po prostu nie pozwala nikomu sprowadzać cię do twojego najgorszego momentu. Jest taka historia. Facet przypadkiem usłyszał, jak jego dziewczyna podczas kolacji słuchała, jak ktoś krytykuje jego pracę, że niby mógłby być bardziej ambitny. I zamiast się zaśmiać nerwowo albo przytaknąć, ona wyprostowała się i powiedziała: ty nie wiesz, co on buduje. Ty widzisz tylko to, co na wierzchu. Ja znam plan. To właśnie miłość. Bo prawdziwa miłość wierzy w twoją niewidoczną pracę. Ona widzi górę, na którą się wspinasz, nawet jeśli inni widzą tylko, że stoisz w miejscu. Więc jeśli broni cię, kiedy cię nie ma, to nie romans. To szacunek, głęboki. Znak szósty. Wyobraża sobie przyszłość, a ty wciąż w niej jesteś. Chcesz wiedzieć, czy dziewczyna cię kocha? Słuchaj, jak mówi o przyszłości. I nie chodzi mi o mnie, kiedyś pojedziemy do Paryża. Chodzi o te małe rzeczy, rzucane mimochodem zdania, niewinne plany, sposób, w jaki mówi my zamiast ja, nawet nie zauważając. Ona ci nie składa oświadczyn. Ona ci pokazuje, widzę życie i jesteś w scenach, których jeszcze nie przeżyłam. I teraz najciekawsze, ona może nawet nie zdawać sobie sprawy, że to robi. Bo kiedy miłość jest prawdziwa, przyszłość staje się czymś, co budujecie razem, bez wielkich deklaracji, bez rozpisanych kroków. Mówi o malowaniu ścian i zatrzymuje się, żeby zapytać, jaki kolor pasowałby bardziej do nas. Robi zakupy i bez słowa wkłada do koszyka twoją ulubioną herbatę. Rozmawia o przyszłych świętach i rzuca, może w tym roku zrobimy coś inaczej. To nie są przyzwyczajenia. To sygnały jej wewnętrznego zaangażowania. A teraz głębiej, miłość nie opiera się na pewności. Opiera się na intencji. Więc jeśli dziewczyna zaczyna sobie wyobrażać życie, choćby niejasno, i jesteś w nim, to nie przypadek. To jej podświadomość buduje wokół ciebie strukturę. I to niezależność, to nie potrzebuje cię, by żyć. To chce coś stworzyć z tobą, bo ta wersja przyszłości wydaje się bardziej prawdziwa.
Zwróć uwagę, jeśli nigdy nie mówi o przyszłości, nawet tej ogólnej, to nie zawsze jest czerwona flaga, ale to latarka, bo kiedy miłość jest obecna, przecieka do jutra. Rozlewa się na kiedyś, ona nie pisze bajki, po prostu cicho sadzi cię jak nasiono w glebie swojego następnego sezonu. I to, mój drogi, wcale nie jest mała rzecz. Znak siódmy. Kocha cię mimo wersji ciebie, która wciąż się rozwija. Załóżmy, że jeszcze nie jesteś tym facetem, którym chcesz być. Może wciąż próbujesz zrozumieć, kim jesteś. Masz marzenia bez jasnego planu, złe nawyki bez ustalonej daty zmiany, rany, które jeszcze się nie zabliźniły. A ona zostaje, nie z litości, nie ze strachu. Tylko dlatego, że widzi prawdziwy wysiłek, jaki wkładasz w swój rozwój. To słuchaj uważnie. Ona nie kocha efektu końcowego. Kocha proces stawania się tobą. To coś więcej niż wsparcie. Więcej niż dobre słowo. Ona podpisuje się pod niedokończonym manuskryptem. Zakochana w historii, która dopiero się pisze. I to, mój drogi, jest rewolucyjne. Bo kochać kogoś w trakcie jego stawania się, nie w wersji idealnej, odnoszącej sukcesy, czarującej, to najrzadszy rodzaj miłości. Większość ludzi kocha cię za efekty, a ona? Ona kocha cię za starania. Nie dlatego, że się zadowala, nie dlatego, że nie wierzy, że tam dojdziesz, ale dlatego, że rozumie ludzką naturę tak, jak mało kto. Bo żadne z nas nigdy nie jest skończone. Ona nie ocenia cię za potencjał. Ona trzyma dla ciebie przestrzeń na twoją drogę. Wie, że będą dni, w których się potkniesz, zawiedziesz, nie domkniesz. Zna twoją złość, twoje zamknięcie się w sobie, twoje chwile zwątpienia. I nie ucieka. Bo miłość, ta prawdziwa, nie wymaga perfekcji. Wymaga obecności. To ona patrzy na ciebie, nawet gdy sam się zawiodłeś. To ona sięga po twoją dłoń, nawet gdy twoja pewność siebie się rozsypała. Nie cofa się przed twoim cieniem, zostaje i przynosi latarkę. I to jest zwrot akcji, którego się nie spodziewałeś. Nie ktoś, kto cię uratuje, nie ktoś, kto cię naprawi. Ktoś, kto pójdzie obok ciebie, podczas gdy sam będziesz się naprawiał. Ona nie kocha tego, kim byłeś. Nie tylko tego, kim będziesz. Kocha cię teraz, w całym twoim chaosie, złożoności i sprzecznościach. A jeśli masz to, nie tylko trzymaj, zbuduj dla niej królestwo. Nie zapomnij tego, co właśnie usłyszałeś, bo pewnego dnia spotkasz kogoś, kto pokaże ci te znaki.